O tym, czy trudniej będzie ratować polskie firmy przed bankructwem z powodu zmian podatkowych, będę rozmawiał z panią Anną Turską-Tomczykowską z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry.
Pani mecenas, czy te zmiany dotyczące restrukturyzacji firm są rzeczywiście aż tak bardzo niekorzystne?
Oczywiście zmiana ta będzie miała bardzo istotny charakter praktyczny. Może zanim przejdziemy do szczegółów, to opowiem w trzech słowach, na czym ta zmiana będzie polegała, ponieważ no, w gąszczu <laughs> licznych zmian podatkowych mogła ona umknąć przedsiębiorcom. Mianowicie zgodnie z przepisami, które obowiązują już od pierwszego stycznia tego roku, podatnik nie będzie mógł rozliczyć swoich własnych strat podatkowych, jeżeli dokona określonych działań reorganizacyjnych czy restrukturyzacyjnych, a mianowicie to ograniczenie będzie istniało w sytuacji, kiedy przedsiębiorca mm, przejął inny podmiot, nabył przedsiębiorstwo bądź też zorganizowaną część tego przedsiębiorca, przedsiębiorstwa, również w formie aportu, bądź też otrzyma wkład pieniężny i następnie za ten wkład pieniężny nabędzie takie przedsiębiorstwo bądź jego zorganizowaną część i na skutek tych wymienionych działań reorganizacyjnych dojdzie do sytuacji, kiedy w tym podatniku, czyli w, w tej spółce, o której mówimy, zmieni się co najmniej o dwadzieścia pięć procent skład wspólników w stosunku do daty, kiedy powstawała strata, bądź też na skutek tych podjętych zmian zmieni się podstawowa działalność gospodarcza, którą podatnik prowadzi, bądź to w całości, bądź w części.
Jakie będą praktyczne konsekwencje tych zmian?
Znaczy głównym takim problemem praktycznym jest to, że te przepisy są oczywiście znowu niejasne i zawierają nieostre pojęcia. Zakładam, że głównym wyzwaniem dla podatników będzie ustalenie, czym jest ten podstawowy zakres faktycznie prowadzonej działalności gospodarczej. No, siłą rzeczy, jeżeli przedsiębiorcy dokonują przejęć innych podmiotów, bądź też nabywają jakieś inne aktywa, no to ich celem jest zwiększenie, czy to poszerzenie portfolio produktów, czy to zwiększenie zakresu usług w jakikolwiek sposób. Więc skończymy na tym, że za wykazanie inicjatywy i pewnego rodzaju przedsiębiorczości, również ponosząc ryzyko inwestycyjne, przedsiębiorcy będą karani de facto za, za, za te podejmowane przez siebie działania. Będzie to również, te ograniczenia będą dotyczyły również sytuacji, w których tego typu reorganizacje są dokonywane z powodu ekonomicznych, uzasadnionych przesłanek gospodarczych. Zakładam, że powstanie wiele sporów dotyczących tego sytuacji, w której zakres tej prowadzonej działalności gospodarczej zmieni się w stopniu niewielkim.
Fiskus argumentował, że chce wprowadzać takie zmiany z tego powodu, że gdy dochodzi do przejmowania jednej spółki przez drugą, może być dojść też do przeniesienia zysku do spółki, która ma straty. No i wtedy w jednej spółce zysk maleje, w drugiej zysk zeruje się ze stratami, czyli podatek C I T płacony przez firmę będzie znacznie niższy. Czy ta argumentacja panią przekonuje?
Oczywiście to jest ciągle ta sama historia walki z tak zwaną optymalizacją podatkową, natomiast to jest kolejny klasyczny przykład wylewania dziecka z kąpielą. Czyli intencją Ministerstwa Finansów było ograniczenie działań nacechowanych na obejście prawa podatkowego, a kończy się na tym, że karę za, tak jak powiedziałam, inicjatywę gospodarczą poniosą wszyscy. Ministerstwo Finansów ma przecież różne inne narzędzia służące do podważania czynności, które nie mają uzasadnionego charakteru biznesowego. W tym przypadku jeszcze kolejną kwestią kluczową jest to, że w ustawie brak jest de facto przepisów przejściowych. Mimo że na etapie konsultacji tej ustawy były podnoszone takie głosy, żeby w sposób jasny uregulować, kogo te nowe przepisy będą dotyczyły, ministerstwo się na to nie zdecydowało. Mało tego, były takie sygnały, że intencją Ministerstwa Finansów jest to, aby tymi nowymi przepisami zostały objęte również reorganizacje, które miały miejsce przed wejściem w życie tych przepisów. Oczywiście taka, zobaczymy, jaka będzie praktyka organów podatkowych w tym zakresie. Niemniej, jeżeli przyjęta zostałaby taka restrykcyjna wykładnia tych przepisów, to ponownie należy się spodziewać licznych sporów już zapewne na etapie sądów administracyjnych, ponieważ będzie to ewidentne złamanie złamanie zasady ochrony praw nabytych podatników.
Czy negatywne skutki tej ustawy byłyby takie, że liczba bankructw i upadłości byłaby większa?
Tutaj nie będę się wypowiadała, gdyż specjalistą w zakresie upadłości nie jestem, natomiast no, z całą pewnością można powiedzieć, że to w znaczny sposób ograniczy reorganizację całych grup kapitałowych w i tak już ciężkiej przecież sytuacji kryzysowej.
O tym, czy nowe zmiany podatkowe będą wpływały na bankructwa firm i to w sposób negatywny, rozmawiałem z panią Anną Turską-Tomczykowską z kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia.
Wzajemnie.